A tak wyglądają chałupy od strony zatoki. Tutaj szkoła na szkółce windsurfingu. No fajnie. Tak, ten kitesurfing tak samo na latawcach. Latawiec z deską, tak. Bardzo dużo amatorów tutaj jest, widzę tych sportów. No, parę chwil, parę zdjęć. I małe molo. Malownicze bardzo w chałupach. Hej, kończy się właśnie kolejny dzień z zachodem słońca, ale nie za horyzontem, tylko za jakimś pasmem chmur. Ale dzień był przepiękny. Ten krótki wyjazd zbliża się ku końcowi. Jutro już musimy wracać, bo to było tylko 5 dni. Tutaj nawet miejsce znalazła sobie mała mięta. Oczywiście, tak jak mówiłem, planuję tutaj półeczkę z mikro palnikiem, z mikro umywaleczką. Jak to zrobię? Bo wydaje się to prawie niewiarygodne. To zobaczycie. Pora się pożegnać. My już wracamy. Mały test samochodziku przeszedł w miarę dobrze. Wiem, co poprawić, wiem, co zmienić, także nawet dobrze, bo rzeczy, które miałem wykonać, muszę już zmodyfikować. Zawsze to życie przynosi jakieś modyfikacje, kiedy na bieżąco człowiek, na przykład w tym przypadku, no dobra, ale no mieszka już, tak? Mieszkam w tym samochodziku. Jest bardzo fajnie, daje mi to dużą, dużą mobilność. Przez jeden dzień oblecieliśmy na przykład 3 miejscowości. Sporo zobaczyliśmy, mimo że to tylko kilkudniowy wyjazd. Mam nadzieję, że będę nocował jeszcze w mnóstwie, mnóstwie miejsc, mimo tych obostrzeń, które nam szykują. A powiem wam, że jak tutaj jestem, to ten świat wydaje się takim światem nierealnym. Czytam, że tam te obostrzenia i tak dalej, i tak dalej. Coraz więcej, coraz więcej, delty, gamy. No właśnie, sprzedawca niesie gorący popcorn.
Fajnie. Kukurydza gotowana, o tak to wygląda. Te chłopaki się nachodzą, żeby zarobić. Ale niestety, no według mnie to jedzenie nie jest też jedzeniem zdrowym. A w pewnym wieku trzeba już chyba uważać na to, co się je, nie? W Wielkiej Brytanii premier podobno zapowiedział, dowiedziałem się z magicznego pudełka właśnie zwanego smartfonem, że tam obostrzeń od 19 lipca już nie będzie, mają żyć z tym malwarem 19, mają żyć w zgodzie. No właśnie, czyżby odpuszczali jak w Singapurze? Prawdopodobnie tak. Chyba na to wygląda. W Polsce będziemy mieć raczej pod górkę. Zdecydowanie. Chyba będą coraz to większe obostrzenia. I tak jak kiedyś mówiłem w takim odcinku o Wu Wei, o chińskiej bardzo starej sztuce postrzegania rzeczywistości, sztuce życia można powiedzieć. Wu Wei, czyli wszystko płynie, my zachowujmy się jak widz, obserwujmy, szukajmy dróg wyjścia. Fale jak w latach 70. Uderzają w brzeg, tak i dzisiaj. Nic się tutaj nie zmienia, nikt w chałupach nie chodzi w masce, nie widziałem w sklepach, sklepikach, w budkach, obsługujący ludzie tak samo. Jakiś ktoś pojedynczy ma pod nosem, ale tak naprawdę jak się wchodzi, to można powiedzieć, że w przeważającej ilości przypadków nie ma żadnych masek, nikt w tym nie chodzi, nikt tych szmat jakoś nie utrzymuje na swoich twarzach. Serio. Także no, mnie osobiście to cieszy, jednak jakaś tutaj lokalna mądrość. Powiem szczerze, że gdybym miał założyć teraz szmatkę na twarz i wejść tutaj do jakiegoś sklepu, to <laughs> już widzę te głupie spojrzenia, nie? <laughs> To znaczy na mnie, że ja jestem głupi. No i dobrze. I dlatego fajnie jest jakby taka odskocznia. Tego potrzebowałem, tego chociaż na parę dni.
To jedziemy. <laughs> Nie wiem, czy Tomek mówił, ale to jest bezpłatny parking na Park for Night. Żeśmy sobie go znaleźli. Bardzo fajny, bo jeżeli nie mówił, to tu jest również dobry, fajny taki dla dzieci plac zabaw. O, samochód akurat stanął. O. Także dzieci będą miały też fajną rozrywkę. A parking jest tej wielkości i też tutaj są ubikacje, tu dwie, tam jedna.
Podjechaliśmy do Parku Oliwskiego, to jest już prawie Sopot. No i idziemy zobaczyć z ogrody. Podobno są fajne. Czy tak będzie, zobaczymy.
Trochę obrazków z początku tego ogrodu. W ogóle zapowiada się fajny, fajny ten ogród, fajnie.
Tam coś szumi, może wodospad.
Tak, jakieś rzeczki, jakieś jeziorka. Na prawo też. Jest tu też podobno ogród japoński, ogród botaniczny. Także jeżeli jesteście nad morzem albo będziecie.
Ale jeszcze dopowiem, że jest to darmowe i otwarte od 5 do 23.
A tak, darmowy, Agnieszka powie. Rzeczywiście tu nie było kasy żadnej. Nawet o dziwo parking jest chyba dzisiaj darmowy, bo budka parkingowa od strony ulicy parking przy ulicy Cystersów. Jakby ktoś chciał. Dla autobusów, dla busów i dla osobowych. Niezbyt duży dla osobowych, ale jest dzisiaj poniedziałek. Budka zamknięta parkingowa, więc chyba jest darmowy. Agnieszka studiuje mapkę. <laughs> Boi się zgubić, chociaż bez przesady ten teren nie jest taki, żeby można było się zgubić, chociaż jest dość rozległy. I tu prawdopodobnie zaczyna się tą bramą właśnie w japońską taką. Ogród japoński to jest jakaś stosunkowo nowsza nowość. Tak, nowsza nowość. Nie było tego parę lat wcześniej podobno. No zobaczymy.
Aha, założony w 2014.
No, także 2014, czyli nowsza nowość. I bardzo ciemna aleja lipowa. Fajnie to wygląda, gdzie drzewa.
Przy ulicy tramwaj.
Tak, trochę przy ulicy tramwaj jeździ, ale jest to jednak ten park botaniczny, ogród.
Palmiarnia, ale w tej chwili jest w czasie remontu i zamknięta trwale. Nie wiadomo, nie ma informacji kiedy, ale podejrzewam, że po wakacjach będzie otwarta. Budynek robi wrażenie, cały ze szkła, w środku widać egzotyczne rośliny. Zawsze jak widzę w jakichś parkach nenufary, to przypomina mi się pan Tolibowski z Nocy i Dni, który zbierał dzielnie te nenufary w odświętnym garniturze. Złota plaża pośród drzew, ale już złota plaża została gdzieś za nami. Musiałem wyciszyć piosenkę, bo algorytmy, ale przed chwilą bardzo lało. Teraz jakby trochę mniej już resztki, co trochę leje. No, <laughs> jedziemy z powrotem, ale warto było, chociaż w ogóle fajnie jest, jak człowiek znajduje sobie sporo czasu, żeby chociaż gdzieś wyskoczyć na trochę, nawet na 3-4 dni, to już też fajnie. W góry nad morze, także polecam zawsze, prawda?
Prawda?
<laughs> No właśnie. I starych przebojów też czasami warto posłuchać.
Warto.
<laughs> No ale tutaj już deszcz. Ja muszę to wyciszać, bo to jest tak, że 7 sekund i powyżej przeważnie już algorytm łapie. A spalanie 5,8 w Oplu. Średnie już ujechaliśmy, no mówię, jakieś 250 km. Teraz pali troszkę mniej z powrotem. I jedziemy sobie, jak na razie wszystko dobrze.
Biały miś się spisał.
Biały miś jak na razie się spisał, czyli Opel Combo w kolorze białym. Nie jest to samochód wyścigowy, ale jedzie się dość przyjemnie. Znowu lunęło. Mało co widać po prostu. I bramki. I już po brameczkach 30 zł. Taka przyjemność kosztuje przejechania. Także jak za osobówkę od tegoż misia. <laughs> Ale kontrast jest niesamowity, bo jeszcze wczoraj słońce tak nas zrobiło, mnie to szczególnie na brąz. Normalnie Agnieszkę tak samo. Aż mnie boli wszystko <laughs> trochę od intensywnego opalania się, ale spokojnie, trochę byliśmy już opaleni, więc nic nam nie będzie, ale tutaj teraz tak leje, tak kontrastuje to z wczorajszą pogodą, no jakby wjeżdżać do innego świata.
A rano też jeszcze byliśmy nad morzem.
Tak, rano byliśmy nad morzem, no to dosłownie 3 godziny temu chyba.
No.
I co? I cieplutko, słońce, parawany, mewy, no a teraz... Ale trudno, do następnego razu. Tę opowieść z krótkiego wyjazdu będziemy już kończyć. Na razie, cześć!